Opóźniony pociąg ze Szczecina.
Następna stacja Szczecin Główny.
Za utrudnienia przepraszamy.
Inspiracją dla powstania tego spektaklu były właściwie dwie rzeczy. Pierwszą była moja lektura książki Olgi Gitkiewicz Nie zdążę. Wspaniały reportaż pokazujący zarówno przyczyny, jak i skutki redukowania transportu publicznego w Polsce, cięć. No i oczywiście pokazujące skutki w warstwie społecznej. Tomasz Cymerman, aktor i reżyser teatralny. Dzień dobry. No drugą rzeczą to było to, że po prostu przed COVID-em musiałem sprzedać swój samochód, ponieważ jako artysta nie miałem z czego żyć, w związku z tym zjadłem mój samochód, żeby jakoś przeżyć ten czas, no bo jestem wolnym strzelcem, w związku z tym nagle z dnia na dzień okazało się, że nie mam żadnej pracy. I wtedy zacząłem podróżować komunikacją. No właściwie to się stała podstawa taka dla mnie życia, przemieszczanie się transportem publicznym. No i się zorientowałem, że to, co pisała pani Olga Gitkiewicz, było prawdą.
Opóźniony pociąg Intercity ze stacji Świnoujście do stacji Łódź Fabryczna przez Szczecin Główny wjedzie na tor trzeci przy peronie czwartym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Przemieszczanie się jest bardzo mocno związane z muzyką. Jak wchodzimy do pociągu, no to mamy słynny dźwięk tutum tutum, czy no, to to tak, to to tak to, bo to różnie jest nazywane. Często zakładamy słuchawki w pociągu i po prostu podróżujemy z muzyką. Tak samo w sumie w busie, w samochodzie słuchamy piosenek, włączamy radio, także podróżowanie jest bardzo mocno związane z muzyką, to po pierwsze, no i ma świetne rytmy. Wydaje mi się, że podstawą podróżowania jest to, że dojeżdżamy dokądś i tam ten ktoś na nas czeka. W związku z tym, jeżeli my nie dojedziemy, no to ta druga osoba się rozczaruje, obojętnie czy to jest pracodawca, czy ktoś, kogo kochamy. W związku z tym podróżowanie ma taki swój cel, aby łączyć ludzi, więc jeżeli to podróżowanie jest niemożliwe, no to ci ludzie mogą się czuć rozczarowani.
Nie masz na samolot ani pendolino, nic do ciebie nie Dojeżdża nie tylko zimą. Nie masz na samochód, masz tylko na bus. To jesteś szczęśliwy, niektórzy nie mają na nic już.
Są tutaj wplecione nasze własne przygody. Jest taki moment, który Konrad Beta, jeden z naszych aktorów wspaniały, przeżył, po prostu jechał tutaj do nas, no i przeżył jakąś taką ekstremalną przygodę i mówi, no nie uwierzycie, co mi się przydarzyło. No i to jest 1 do 1 w spektaklu, opowiada o tym. No i jeszcze mogę dodać, że też są takie rzeczy, które po prostu znalazłem w internecie, że ktoś opisywał i mówi, że to jest jakaś w ogóle maniana, coś niebywałego. No oczywiście to jest pastisz, więc te wszystkie super ekstremalne wypadki są połączone, ale też to nie jest chyba tematem naszego spektaklu, żeby tutaj, no nabijamy się oczywiście z różnych busiarzy i pociągów, jest tam dużo bardzo dowcipów w tym spektaklu, ale to chyba nie jest jakby temat nasz główny. No, temat nasz główny jest po prostu to, że to jest zupełnie niezrozumiałe, dlaczego w Polsce wycięto 1/4 torów i dlaczego jesteśmy jedynym krajem na świecie, który to zrobił. No i coś, co działało jeszcze na początku lat 90., zostało rozebrane. W związku z tym no, mogło to działać, nie? Gdyby się okazało, że ktoś po prostu pomyśli, no dobra, no to może jednak róbmy naprawy tych rzeczy, które się psują, a nie zostawiajmy tak i po prostu czekajmy, aż to się rozpadnie całkowicie. No i to się u nas rozpadło całkowicie. Wiadomo, że tego nikt nie odtworzy, a cała nowoczesna myśl komunikacji polega na tym, że jeżeli to wszystko jest dobrze połączone, naczynia są połączone i ludzie wiedzą o tym, że mogą zdążyć, no to się okazuje też, że ten transport także jest i rentowny. Jeżeli ten transport po prostu ma białe plamy i źle działa, no to ludziom się po prostu nie chce w ogóle męczyć i wsiadać w te wszystkie busy, autobusy i pociągi. Po prostu no, jedzie BlaBlaCarem albo swoim własnym samochodem. No i to jest po prostu wtedy pewniejsze, ale to jest wydarzenie historyczne, to znaczy historia nas doprowadziła do tego punktu. To nie jest też tak, że my rozpamiętujemy PRL, zupełnie tego nie robimy. Chcieliśmy po prostu opowiedzieć o dewastacji jakiejś z różnych powodów i dać po prostu do namysłu, czy ona miała miejsce. No tutaj może regionalnie zahaczę, żeby może zdenerwować też Szczecinian odnośnie SKM-ki, tak, szybkiej kolei miejskiej, tak to się u was nazywa, nie pamiętam, która po prostu jeszcze w latach 90. jeździła dookoła Szczecina, została rozebrana i teraz jest odbudowywana. Ja zastanawiam się po prostu, ile kosztowałoby przez te ostatnie 25 lat po prostu utrzymywanie tej infrastruktury i remontowanie tych torów, a ile kosztuje po prostu wybudowanie ich na nowo i czy po prostu ta decyzja, żeby to rozebrać, a potem zbudować na nowo, była po prostu rentowna. Mi się wydaje, że jednak nie bardzo.
Dziewczyny wieczorami wychodzą na miasto, siadają na murku, palą papierosy i patrzą na chłopców w drogich samochodach. Myślą, gdzieby kiedyś same pojechały, gdyby miały Forda, Audi, BMW. Gdyby miały Forda, Audi, BMW. Gdyby miały Forda, Audi, BMW. Gdyby miały Forda, Audi.
No więc od razu opowiadam. Jeśli chodzi o moich współpracowników, no to miałem po prostu niewiarygodnie dobrą ekipę i myślę, że ten spektakl powstał właśnie przede wszystkim dzięki nim. W pierwszej linii chciałem opowiedzieć o Krzysztofie Szekalskim, czyli dramatopisarzu, autorze tekstów. Krzyśka poznałem jakiś czas temu, no i któregoś dnia tak po prostu siedzimy w knajpie i on tam coś tam opowiada i sobie myślę, kurczę, on na pewno napisze dobre piosenki. No więc podszedłem do niego i mówię, słuchaj, czy masz ochotę napisać parę piosenek? No i on powiedział, no oczywiście, że mam ochotę. No i się okazało, że to był strzał w dziesiątkę, ponieważ akurat teksty tych piosenek są znakomite, świetnie łączą się z fabułą i też dodają jakieś komentarze. No poza tym są mądre, co w piosenkach też nie jest wcale takie proste, żeby właśnie tekst był prosty, ale równocześnie mądry i śmieszny. No tutaj też się wszystko łączy. No i oprócz tego Krzysiek ze mną pisał, przyjął taką zasadę, że no obydwaj podjęliśmy taką decyzję, że po prostu piszemy bardzo dobre piosenki na sam start i tak pi razy drzwi tekst, który wiadomo, że będzie takim no, kierunkowskazem bardziej i że w trakcie prób będziemy rozmawiać z aktorami, będziemy słuchać różnych inspiracji. Zaczęliśmy w czerwcu, mieliśmy wakacje, więc uznaliśmy, że będziemy go szlifować aż do premiery. No i tak właśnie było. Byliśmy cały czas online, bo ja nie chciałem, żeby Krzysiek był na próbach i właściwie druga część prób jest taką zupełną tajemnicą relacji mojej i Krzyśka, gdzie przez 4 miesiące żeśmy to po prostu nocami dopieszczali. No i to jest, no to po prostu jest wspaniały człowiek i wydaje mi się, że jak Państwo przyjdą na spektakl, no to rzeczywiście ta warstwa tekstowa jest tutaj bardzo, bardzo silna. Drugą osobą zupełnie niezwykłą jest Dominik Strycharski, który no po prostu jest człowiekiem muzyką. Właściwie on jest jakby zjednoczony z terminem muzyka i bez przerwy tą muzykę gdzieś sugeruje. No i oprócz tego jest to człowiek, który bez przerwy także podróżuje, tym razem samochodem. 11 lat temu po jakimś tam ekscesie, bodajże właśnie na jakimś dworcu, gdzie tam musiał czekać 5 godzin, coś takiego, prawie że zamarzł, powiedział, że nigdy więcej PKP.
No i wsiadł w samochód i od tamtego czasu jest po prostu złączony z samochodem, ale ma wielką misję, ponieważ bez przerwy podróżuje, żeby po prostu zrobić właśnie takie rzeczy jak Song o PKP, czy krótka historia kolei, no kawałki, które wydawały mu się zupełnie niepowtarzalne, bo wiedział, że nigdzie indziej tego nie zrobi, tylko tutaj. Wydaje mi się, że to jest w historii Polski drugi spektakl, który w ogóle zajmuje się tym tematem, przynajmniej po 1989 roku. W związku z tym, no po prostu, no nie wiem, jak w natchnieniu pisał tą muzykę, więc to było ekstra. Marta Śniosek-Masacz pomagała mi jak mogła w scenografii. To jest mój pomysł scenograficzny, ale no konsultowałem z nią, bo nie jestem scenografem, ale no, wydawało mi się, że ten pomysł jest dobry, więc stwierdziłem, że na małą scenę mogę się po prostu tutaj podobać robienia scenografii. No ale oczywiście zrobiła wspaniałe kostiumy, ma doświadczenie, więc no, ubrała aktorów i od razu wszyscy wiedzieli, co mają grać. Jest to lekki, dowcipny, ale i konkretny kostium. Cała ekipa no, właściwie w ogóle się nie kłóciła, byliśmy bardzo zgodni. No i co najważniejsze, byliśmy w stanie wyciągnąć jakieś takie ironiczne obrazy z lat 90., z których naprawdę jestem dumny.
Pobudka, życie pan prześpisz, wysiadka i Jasło.
Myślę, że to jest jednak też spektakl dla naszego pokolenia, dla osób starszych, myślę też. Nie wiem, bardzo bym chciał, żeby ludzie młodzi, którzy mają 22 lata, się dobrze bawili na tym spektaklu. Trudno mi powiedzieć. No ja już mam 43 lata, w związku z tym nie wiem, czy mój język dociera do młodych. Więc no, widzę po tych spektaklach, że osoby starsze się na nim dobrze bawią i śmieją się i myślę, że to jest pewien sukces. Ale oczywiście jest też i głośna muzyka, szybkie tempo, jest też bardzo dużo wulgarnych żartów, więc to nie jest taki spektakl miły i przyjemny. Tutaj muszę zaznaczyć. No Szczecin jest daleko i to jest naprawdę odległość jedna z większych. Żeby tu dojechać, no to chyba tylko i wyłącznie wygodniej jest z Poznania. Teraz wiem, że puszczono jakoś w zeszłym miesiącu pociąg z Warszawy, który jedzie 4,5 godziny, więc no to znacząco jakoś przyspiesza. Miałem bardzo duże nadzieje Pokładałem w spółce Ryanair i połączeniach samolotowych, ale niestety się wycofała ta spółka tutaj, więc no powiem tak, rzeczywiście na premierę przyjechała moja siostra i moja mama i po prostu obydwie stwierdziły, że no Jezus, no kto przyjeżdża do Szczecina na urlop, a tu jest tak pięknie, można byłoby na weekend się wybrać, prawda, wziąć hotel i sobie pospacerować po Szczecinie. Nikt z naszych znajomych nigdy o tym nie pomyślał. No wiadomo, że wypad do Krakowa, czy do Gdańska, czy nawet Wrocławia, czy Poznania to jest rzecz taka właściwie oklepana w Polsce i bardzo często się wydarza, a o Szczecinie kompletnie nikt nie myśli. I to jest właśnie spowodowane tym, że jest on po prostu tak bardzo daleko. To są rubieże Polski z perspektywy oczywiście, nie wiem, Łodzi czy Krakowa. No więc no naprawdę, naprawdę życzyłbym sobie, że gdyby pociąg jechał do Szczecina 3,5 godziny, gdyby to w ogóle kiedykolwiek było możliwe, to z pewnością te relacje z resztą kraju byłyby dużo lepsze właściwie dla zarówno Szczecinian, jak i reszty kraju, bo Szczecin jest po prostu wspaniały.
Jak się na kolei pyta, kiedy to będzie, to jest jedna prawidłowa odpowiedź w najbliższym możliwym terminie. Za utrudnienia przepraszamy. Za utrudnienia przepraszamy.